Dziś pierwszy rower wiosenny, a po nim degustacja tym razem wszystkich pięciu piw z jednej fabryki, z jednego kraftu, z jednego browaru rzemieślniczego, właściwie krakowskiego browaru Lubicz, z którego ostatnio jakoś kupuję piwa. Można kupować online. Nie to, że reklamuję, po prostu mówię, że można kupować. One są naprawdę w niezłej cenie, muszę powiedzieć, bo około 5, z reguły są jakieś tam promocje, promki czy coś takiego i około 5 zł za butelkę piwa rzemieślniczego to chyba nie jest dużo, a dostawa jest darmowa od, nie wiem, od dwóch kartonów chyba. Także to a propos ceny. Ja piłem już te piwa i z różnych warek już piłem, o tym zaraz do tego przejdę, ale generalnie to są bardzo fajne piwa, niezłe. To nie jest cała ich produkcja, ale obecnie dostępna. Tak? Obecnie dostępny jest lager, jest American i to jest marcowe, tak? I dwa ciemne, ciemne, tmawe powiedzmy, tak, w stylu czeskim i pszeniczne, ciemne pszeniczne. Dobrze, nie ustawiłem mocą tych piw, jak się często robi, no bo stwierdziłem, że jednak ciemne na koniec dwa, a na początek pójdzie lager, potem pójdzie APA, później pójdzie marcowe, bo ono jest jednak sporo mocniejsze, ma 6,5, a potem ciemne na końcu. Wszystkie te browary, wszystkie te piwa mają kapsle ciemne. I tutaj uwaga do browaru, jeśli będą oglądać, do browaru Lubicz, że może warto by jakoś je znakować, bo z góry jak w kartonie są, potem chcę szybko wziąć, koledzy przyjadą i muszę wyjmować i patrzeć, które biorę. A tak bym wiedział od razu po kapselku może, chociaż kolorem zróżnicować, ale to prysz. Nie, w ogóle fajnie by było, jakby tutaj był jakiś też znak firmowy na kapslu. Oczywiście lepiej by to wyglądało. Dobra. Otwieramy leżak, a leżak ma 12,5 zasypu i 5,6 alkoholu. Czyli taka klasyczna dwunastka. No, piwo pełne jasne. Jest to piwo pełne jasne. Leję po trochu, bo 5 piw jest, ja potem je będę zatykał. Już sam ich dalej nie będę pił, tylko w kompanii. Piwo jest, no nie jest zupełnie klarowne, ale dosyć klarowne. Piana biała, ładna. Zapach bardzo zbożowy. Smak też taki, czuć fajną podstawę słodową, ale jest też goryczka, jest przełamanie goryczką.
Ta goryczka oczywiście nie jest taka, jak byłaby w piwie pilzneńskim, ale w pilsie, ale jest zaznaczona, a wszystko się zgadza. Bardzo, bardzo fajne, pełne piwo. O tak. Tak ono smakuje, tak pachnie. Super jest. Tylko uwaga do tego piwa. W ogóle ja piję piwa ze świeżego kartonu, teraz otwieram, ale one pod koniec terminu przydatności, tak miałem ostatnio, czy pod koniec, one ewidentnie schodzą. To są wszystkie piwa niefiltrowane, niepasteryzowane. Zatem też uwaga do browaru, że może trochę krótsze robić te warki. W każdym razie dla tych, którzy piją, ostrzegam, one pod koniec ten lager będzie w taką kwasowość wchodził. Może nie zepsute będzie, tak? Nie będzie, że ono jest zepsute, ale ewidentnie ta kwasowość będzie już podniesiona i ono nie będzie takie fajne, takie dobre. Warto je pić szybko, o tak. Są piwa niepasteryzowane, niefiltrowane. Otwieramy teraz Amerykana, który pachnie cytrusowo, tak jak powinien pachnieć. Na amerykańskich chmielach. Tak piszą. Nieopisane są z reguły tutaj te chmiele, które są zastosowane, jakie. To też można by doprecyzować w opisach. Bardzo ładny, delikatny zapach. Grapefruit. Słuchajcie, przede wszystkim grapefruit i trochę skórka pomarańczy, czyli zgodnie ze stylem. APA to jest niewątpliwie. Podstawa słodowa też wyraźna. Ładnie zbalansowane. Żadne och, ach, ale bardzo przyjemne. Takie wyważone. I oczywiście goryczka sporo większa niż mieliśmy u poprzednika. Przed nami marcowe. Wielu z tych opinii, które widziałem na forach, to jakby to piwo wygrywa często. Piwo marcowe, czyli piwo mocniejsze, trochę taki półkoźlak często. Dla niektórych trochę strong, dla niektórych troszkę prawie koźlak. I takie to piwo jest, powinno. Tak. Zdecydowanie już tu zapach alkoholowy się pojawił, nuty alkoholowe. Tu ma 6,5, 13,8 zasypu. Na pewno monachijski zasyp.
Fajnie, bo one nie są przegazowane, te piwa. Są właśnie tak lekko wygazowane. Widzicie, tu nie ma żadnych dramatów. Tak. W zapachu był ten spirytus, w smaku go nie ma. Jest fajnie, lekko i chlebowe właśnie, czyli tak też jak powinno być. Taki trochę przypalony chleb. Troszkę biszkopt, trochę przypalony chleb. Także dla fanów ciężkich piw, cięższych piw lagerowych bardzo fajna propozycja. Bardzo, bardzo udane. Na razie, ale mówię, one są wszystkie świeżutkie. Przyjechały do mnie przedwczoraj chyba. Dobra, teraz ciemne. Przechodzimy w świat piw ciemnych. No świat. Dwa piwa ciemne. To ciemny lager, czyli taki, jak zgaduję, odpowiednik no, czeskiego tmawego. 12,5 zasyp i 5,1 alkohol. To jest najsłabszy w ogóle ze wszystkich, najlżejszy. 5,1. Bo Amerykan o APA nie powiedziałem, 5,6 nie miałem. Piękny kolor, piękny kolor. Właściwie piana jest beżowa, a kolor jest taki bursztynowy, ciemny bursztyn. Zapach palonych słodów, czyli trochę stout, trochę stoutowy jest. I fajnie, bo ja lubię to trochę tofi, trochę kawy też i czekolady. W smaku eleganckie. Rzekłbym nawet eleganckie, bardziej właśnie stoutowe w smaku niż takie piwo, jakie kojarzycie z Czechami ciemnymi. Kawa jest bardzo wyraźna. Kawa jest bardzo, bardzo dobre piwo. No, ale mówię, co takie stoutowate jest. Jest też goryczkę, czyli przez to, że to jest taka kawa inka, może bardziej niż czarna, ale inka bez mleka, pamiętajcie. Inka bez mleka i na końcu w to wchodzi gorycz. Udane, udane. I mamy na koniec ciemnego pszeniczniaka, czyli no, perła, perełka, tak? Dla koneserów piw pszenicznych. Ciemne pszeniczne to już w ogóle.
No, tutaj już, no to piwo pszeniczne, ta piana musi być tutaj podniesiona, tak. Tu trochę inaczej ta fermentacja wygląda. Widzicie, ładnie osadzają się pęcherzyki. Tu piękna czapa by powstała, jakbym nalał tak do końca, ale tak jak mówię, nie chcę lać do końca. Zapachy goździka przede wszystkim. Może nie bananowe, tylko goździkowe, piernikowe. No jak w ciemnych pszenicznych, no jak najbardziej właśnie to powinno być. Mniej banan, bardziej goździk, piernik. W smaku to samo. Zdecydowanie po tych piwach to wrażenie tej pracy tego piwa, że ono cały czas żyje i pracuje, jest spore. I objawia się to tym wygazowaniem, ale przyjemne jest. Fajne jest, bo nie wchodzi przesadnie w słodycz. Właściwie w ogóle nie wchodzi w słodycz, tylko jest to ciemny pszeniczniak wytrawny z silnym elementem tych nut wrażeń piernikowych. Tak, czy gałka muszkatołowa w tą stronę to piwo idzie, ale wytrawne. No dobrze, to kończymy prezentację tych piwek. Oj, oj, oj. I co? Polecam. Cena dobra. Przez sieć można zamawiać, dzielić się z kumplami, sąsiadami, jeśli karton dla was to za dużo. Dostawy są też sprawne i szybkie, a piwa są naprawdę bez ściemy bardzo dobre. Trzymajcie się, na razie.